Przed chwilą była walka na pięści, MMA, a teraz przenosimy się na trochę inną walkę, walkę na szable. No, jest to też taki rodzaj walki, bardziej wywodzący się powiedzmy z przeszłości.
No dokładnie. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Walka nie na szable, na szpadę.
O, przepraszam.
Prowadzimy szpadę, nie szkodzi. Także tak, rzeczywiście jest to sport elitarny, który zawitał na dobre do Lubina. Jesteśmy tu od 2007 roku i po prostu no, lubińska szermierka to jest marka w sobie, ponieważ nasz klub zdobywał praktycznie wszystko w kraju i praktycznie nie boję się tych słów, wszystko oprócz olimpiady to jest nasz nadrzędny jakby cel na świecie, czyli mamy i mistrzyni świata, mistrzyni Europy, zdobywaliśmy puchary Europy, puchary świata na naszym krajowym podwórku, że tak powiem, no to Mistrzostwa Polski, indywidualnie, drużynowo, Olimpiady Młodzieży, wszystko to mamy. Także jest to duża instytucja, to jest marka lubińska, podkreślam, marka lubińska, nas znają tu i w kraju. No oczywiście my też znani jesteśmy na świecie. To jest jakby ta dyscyplina, która już w tej chwili się bardzo łączy z naszym miastem.
No tak, i to mi się podoba, że jest dyscyplina, która, kolejna dyscyplina w Lubinie zresztą, która naprawdę ma swoich świetnych zawodników. Zanim przejdziemy do tych osiągnięć, w ostatnim czasie byliście na obozie w Borowicach. Dość taki wyczerpujący obóz, polegający raczej nie tylko na szermierce, ale też trochę urozmaiciliście swoim uczniom ten czas.
No dokładnie, jest to obóz cykliczny, jest to, można powiedzieć, fencing camp, ponieważ my jesteśmy jako Lubin głównymi organizatorami i żeby trenować i budować formę na cały rok, przyjeżdżają różne przeróżniste kluby. I mogę wymienić to kluby z Kanady, Stany Zjednoczone, Słowenia, Izrael, Ukraina, Turcja i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten obóz, który w tej chwili jest no, takim dosyć dużym, poważnym przedsięwzięciem dla nas i my bardzo cenimy to i pielęgnujemy to. Ten obóz trwa 21 dni. I muszę powiedzieć, że jak weszliśmy w ten temat obozu 21-dniowej, no to od razu jakby nasza forma utrzymuje się w ciągu pół roku.
Dniowy.
5-6 miesięcy zawodnicy naprawdę zdolni pokazywać to, co jest najlepsze. Plus sparingi z zawodnikami z pierwszej półki światowej, plus no, z dobrej półki też polskiej. Na przykład w tym roku, teraz wróciliśmy, no to przyjechała drużyna Ukrainy z Uniwersjady z Chin i wrócili nie do siebie, nie tam mieszkają chłopaki we Francji, w Niemczech, a wrócili do Borowic, żeby tu z nami trenować. Także jest to bardzo ważny element w tym, żeby zbudować formę.
Prestiżowe też.
Naprawdę to jest ciężki obóz i my praktycznie zajęcia odbywają się 3 razy dziennie, 3 treningi. Cykle treningowe 3, po śniadaniu, po obiedzie, po kolacji i przy takim mocnym obciążeniu też musimy dać taką formę jakby rozluźnienia. Ta forma rozluźnienia to spływ pontonami rzeką Bóbr, integracyjny tam z pieczeniem kiełbasek i tak dalej, tak dalej, plus wyjazdy też na baseny, gdzie korzystamy z masaży, korzystamy z pływalni, korzystamy z różnych innych atrakcji. Także ten obóz jest nieodzownym elementem w budowaniu formy na cały rok praktycznie. Na 4-5 miesięcy jesteśmy zdolni wytrzymać obciążenie, a dla przykładu wrzesień, październik to starty we wszystkich kategoriach wiekowych praktycznie co tydzień. Tylko jeden weekend jest u nas wolny. Tak przez cały czas kadeci, juniorzy, tylko samych pucharów Polski kadetów 2 w ciągu tych 2 miesięcy i 2 również puchary juniorskie, nie licząc pucharów Europy, które też zawitają i nasi zawodnicy tam będą startować.
Mhm. No właśnie, też taki obóz przez to, jaka różnorodność jest tych zawodników z całego świata, to można podpatrzyć sposoby treningowe w innych, że tak powiem, innych klubów. Mimo że jesteście gdzieś tam, tak jak trener wspomniał, czołówką światową, no to jednak zawsze z każdego, że tak powiem, pieca można coś wyciągnąć i podpatrzyć i też dzięki temu wszyscy zawodnicy stają się lepsi.
No na pewno, ja zawsze twierdzę, że musimy przez cały czas się uczyć, przez cały czas, patrząc na Ukraińców, na Kanadyjczyków, na Amerykanów, na Anglików, szkoła, co robią, jak to, wtedy my się rozwijamy. Jeżeli my stwierdzimy, że potrafimy wszystko, jesteśmy najlepsi, to w tym momencie stop, zaczyna się koniec naszego rozwoju. A my chcemy, ktoś nas wyprzedzi, a naszym celem, nadrzędem jest zdobycie medalu olimpijskiego i chcemy, żeby któryś z naszych wychowanków to uczynił w najbliższym czasie.
Tak, i ktoś wyprzedzi was.
Może ta olimpiada jeszcze nie, ale za te 4-5 lat my chcemy powalczyć o ten medal.
No na pewno byłoby to takie miłe wyróżnienie. No raz, że tutaj uwieńczenie waszej pracy, na dwa kolejny medal olimpijski zdobyty przez osobę z Lubina. No to przy tak małej miejscowości, no to naprawdę byłoby coś wspaniałego. No cały czas czekamy, żeby ten medal przywiózł ktoś inny oprócz naszych łyżwiarzy.
No, my przez cały czas idziemy do przodu i marzymy i pracujemy nad tym. W tej chwili w naszym klubie jest na dzisiaj 35 osób, 35 zawodników w różnych kategoriach wieku. To jest bardzo dużo. Nie zrobiliśmy jeszcze naboru. I jak będzie nabór, no to na pewno przekroczymy tą magiczną liczbę 45 osób, ja sądzę, spokojnie. Dlatego my namawiamy Lubinian szybciej przychodzić do nas, ponieważ Liczba miejsc jest ograniczona, a niestety no, sala nie jest gumowa i wszystkich nie pomieścimy chętnych.
No tak.
A
Szczególnie, że trzeba na każdego zawodnika trochę czasu poświęcić, a jak jest tych zawodników będzie za dużo, no to każdy nie powalczy tyle, ile powinien.
no na pewno, ponieważ to jest stricte sport indywidualny i praca indywidualna z trenerem ma duże znaczenie w budowaniu formy i kształtowaniu tego zawodnika.
No właśnie, wydaje się, że szermierka jest takim sportem niszowym, a jednak cieszy się w Lublinie bardzo dużą popularnością. No na jaki trening nie przyjedziemy, o jakiej godzinie, no to zawsze ta sala jest pełna, tak jak tutaj zresztą Pan wspomniał. Bo wydaje mi się też, że przez wielu ludzi traktowany jest właśnie taki sport premium, elitarny, do którego no, a bo ja nie mogę walczyć w szermierce, bo to nie dla mnie, a jednak każdy ma szansę spróbować takiego sportu.
No na pewno jest tak i na pewno powiedzmy to się składa w to, że szermierka jest taką wizytówką w tej chwili już można powiedzieć Lubina, ponieważ dobra kadra trenerska, to jest raz. Ja zaczynam jako sam trener i rozkręcałem szermierkę. W tej chwili nas trzech trenerów jest. Następna rzecz, baza, powiedzmy, to co my w tej chwili posiadamy, sala, usytuowanie, centrum miasta, parter, tam gdzie ludzie wieczorami chodzą i w tych oknach siedzą, patrzą, co się dzieje, tak pięknie wygląda ten sport, tak pięknie ubrani są zawodnicy, białe stroje, walka i tak dalej. Także masa jest takich niechcących widzów, kibiców.
No i to też jest takim plusem, że każdy ma swój strój, to też jest
Plus każdy ma swój strój i ja się nie boję powiedzieć, że będąc na różnych zawodach w Europie, w Niemczech, w Austrii, to nie w każdym mieście tam na zachodzie takie warunki są jak u nas. Ja już nie wspomnę Warszawę, już nie wspomnę Wrocław, o tym ja nie mówię, ponieważ warunki stworzone idealne, super. I skoro super warunki, dobra kadra trenerska, chęć pracy, chęć stworzenia czegoś, no to powoduje to, że są takie wyniki, a nie inne. Poświęcenie trenerów, praktycznie weekendy no, nas nie ma w domu, nas kosztem rodziny, ale to jest nasza pasja, to jest nasze coś, co my chcemy przekazać, misję przekazać i chcemy dalej zdobywać.
taka misja.
To, co jest najważniejsze. My nie chcemy się zatrzymać, chcemy więcej tych nagród dla naszego miasta, dla naszych zawodników, dla naszego klubu.
No właśnie i też no już wielu wychowanków KS Olimp sięga po sukcesy, więc no też te powiedzmy ta chęć zdobycia medalu olimpijskiego nie jest tylko mrzonką, tylko no to jest jakiś tam, widzicie przede wszystkim, gdzie znajdują się wasi zawodnicy.
No na pewno tak, na pewno tak jest stworzony schemat, system jakby prowadzenie tego zawodnika od początku do jakichś tam wyników. I tym schematem my idziemy. Łącznie z treningami, z obozami i tak dalej, tak dalej. Wiemy, jak to zrobić. Oczywiście nie każdy może osiągnąć tych wyżyn, tam gdzie wygrywałem Mistrzostwa Świata i tak dalej.
Mhm.
Każdy zdobywa coś dla siebie. Jeżeli na przykład młody człowiek wyjeżdża na obóz i w ciągu 20 dni w górach on trenuje 3 razy dziennie, 3 cykle treningowe, no to on wraca naprawdę mocniejszy i psychicznie, i fizycznie, i pewniejszy siebie, i łatwiej mu po prostu funkcjonować w tym. Dlatego sport jest ważnym elementem i my na to naprawdę tak jakby zwracamy uwagę wychowawcze sprawy.
Mhm.
U nas w klubie nie można, pierwsza zasada, nie ma przemocy fizycznej, psychicznej, kultura osobista. Jeżeli zawodnik, który posiada niesamowite możliwości motoryczne, ale nie spełnia tych podstawowych kryteriów, on nie ma szans w tym klubie się utrzymać. Powtarzam jeszcze raz, szacunek do kolegi, do kolegów, zachowanie, brak przemocy, to wtedy ma szansę. Jeżeli jest nawet wielki talent, to on się nie utrzyma.
No tak, no bo też szermierka to można powiedzieć taka kultura jest, tak? I trzeba tą kulturę pokazywać nie tylko podczas walki, tylko też poza nią, żeby tak, nie wiem, od razu mi się na przykład też bilard nasuwa, tak? Gdzie wszyscy ładnie ubrani, schludnie, czy właśnie szermierka, szachy, tak? To są takie sporty, które no mają swoje lata i to nie jest kilkadziesiąt, tylko kilkaset lat tradycji.
No dokładnie, szermierka to jest sport elitarny. Ten sport, który się wywodzi z tam XVII wieku Francji i nie każdy mógł sobie pozwolić walki na szable, na szpady, tylko elita mogła. I jest skutek tego też pewne uwarunkowanie w szermierce obecnej, współczesnej, czyli przywitanie, szacunek do przeciwnika, nawet jeżeli wygrywasz, to nie można w jakiś sposób poniżyć tego człowieka, nie można, trzeba podać rękę na przywitanie, pożegnanie walki i tak dalej, tak dalej.
Mhm.
Także ta szermierka też wychowuje tych młodych ludzi. Także my, no to tak wygląda ten sport.
Jakie plany waszego klubu na zbliżający się rok?
O, plany, tak, no oczywiście planów bardzo dużo, ponieważ my startujemy w różnych kategoriach wiekowych i chcemy no, w każdej kategorii wiekowej zdobywać coś, na przykład w zeszłym roku no, szkolnym, no i tak samo w zeszłym sezonie.
Sezon.
Na zakończenie wygraliśmy pierwsze miejsce, 2 złote medale w kategorii młodzik. W tej chwili ta grupa przechodzi do kadeta i w tych kadetach będzie ogrywania się tych chłopaków. Także my liczymy na to, że za rok, za dwa, to już nasze medale pójdą w kadetach, w juniorach. No i to jest jakby nasz cel w zawodach krajowych i również wprowadzenie jak największej liczby zawodników do kadry narodowej, szerokiej kadry narodowej, żeby zacząć się ogrywać na arenie międzynarodowej, tych najmłodszych oczywiście.
Mhm.
Plus my też chcemy współpracować z zawodnikami, na przykład zawodnicy kadra narodowa A, juniora, młodzika, mamy zawodnika i on z nami współpracuje, dobrze się czuje w tym klubie, więc my też, to jest nasz wychowanek i my też chcemy mu pomóc, jakby, żeby ustabilizować formę, żeby wyniki były jeszcze lepsze, na to liczymy. Także taki szeroki wachlarz. No i oczywiście w tej chwili nasz klub, my się rozwijamy, przez cały czas nowe pomysły występują.
Mhm.
My też zaczynamy, otwieramy taką sekcję dla amatorów. I tu zachęcamy Państwa też skorzystać z tego, czyli amatorzy, którzy nigdy nie mieli do czynienia z szermierką, w wieku od 20 do 100 lat.
Mhm.
I jest instruktor, jest trener, który ma doświadczenie w pracy z taką grupą ludzi i także można skorzystać, można wypróbować. Tym bardziej w Polsce w tej chwili to jest na szeroką skalę, w takich miastach jak Warszawa, w takich miastach jak Wrocław, tam i tak dalej, Poznań, masa takich amatorskich klubów, zawody dla amatorów i zachęcamy po prostu.
No tak, warto spróbować swoich sił. Ale oprócz tych amatorów, to też prowadzicie nabór na ten zbliżający się sezon 23-24.
No dokładnie, no, ja mówiłem wcześniej, panie redaktorze, że jest tak, że liczba miejsc ograniczona, ponieważ my chcemy przyjąć wszystkich, ale no niestety no tu po prostu możliwości są pewne,
No tak, czas i miejsce Was ogranicza niestety.
także zachęcam po programie od razu wieczorem przyjść. My dzisiaj jesteśmy w piątek od 16 do 21, od 4 do 9 wieczór pracujemy i wypełnić deklarację i zachęcamy, zapraszamy do nas na zajęcia.
Tak, a kto nie zdąży, to można się kontaktować przez profil na Facebooku, tak, chociażby, czy wtorki, czwartki od 17.
Tak, tak, oczywiście, tak, tak. Praktycznie jesteśmy każdy codziennie, także grupa szermierzy, która zacznie, no to oni zaczyna troszkę wcześniej, więc u nas jest tak jakby te godziny troszeczkę niestabilne w tej chwili.
Mhm.
No ale za tydzień już to będzie. Wieczorem jesteśmy na pewno.
Tak jest, więc zapraszamy spróbować swoich sił w tym elitarnym sporcie. Elitarny, powiedzmy, z nazwy, zachowania, ale elitarny nie oznacza, że nie dla każdego, bo każdy naprawdę może spróbować swoich sił.
Dokładnie, to jest sport dla każdego i tu nie ma żadnych ograniczeń wiekowych, nie ma żadnych ograniczeń tam powiedzmy predyspozycji. Każdy może wypróbować swoje siły, każdy może zobaczyć, jak to wygląda.
Moim Państwa gościem był Oleg Bugajenko, prezes KS Olimp Lubin. A ja za dzisiaj Państwu dziękuję i widzimy i słyszymy się w poniedziałkowy poranek, także do zobaczenia.